Czyli co, Karolina, podsumowując, jeżeli inwestycja to nie tylko trzy siódemki weksel, ale jeżeli ktoś ma możliwość, to szukajmy tej hipoteki, zabezpieczenia się na pierwszym miejscu. Nie bój poręczenia.
I przy wekslach tego poręczenia członków zarządu, tak.
Tak, i też pamiętajmy, że jeżeli nawet czy udzielając pożyczki, czy innej formy wpiszemy się w hipotece na pierwszym miejscu i ktoś będzie chciał sprzedać nieruchomość, to i tak nie tracimy zabezpieczenia.
Tak, bo jakby ta nasza hipoteka idzie za właścicielem nieruchomości, więc wtedy mamy dwóch dłużników, tego osobistego, któremu pożyczyliśmy i tego, który jest aktualnym właścicielem nieruchomości.
Mhm.
I też przestrzegam osoby, które jakby działają w ten sposób nieuczciwie wobec swoich kontrahentów, partnerów biznesowych. Jest masa przepisów karnych, które chronią osoby poszkodowane takimi nieuczciwymi działaniami i rzeczywiście jakby organy ścigania z roku na rok mają coraz większą wiedzę, coraz większe doświadczenie, żeby ścigać takie osoby, tak?